Avast Passwords. Zaczynasz dzień z komputerem i znów ta sama procedura. Logowanie się do kilkunastu portali. Jak zapamiętujesz te wszystkie hasła? Masz jedno uniwersalne? Trzymasz w e-mailu? Zapisujesz na kartkach? Używasz notatnika i plik zachowujesz na dysku? Każda z tych metod ma wątpliwą skuteczność. Szybko i łatwo możesz stać się ofiarą ataku. Wystarczy chwila, by stracić pieniądze, pliki i mnóstwo nerwów. Na szczęście dzięki Avast Passwords możesz tworzyć zróżnicowane, trudne hasła do każdego konta i mieć je zapisane w jednym bezpiecznym miejscu. Wystarczy znać hasło główne i możesz używać innych, praktycznie niemożliwych do złamania haseł do woli. Zajrzyj na A V trade kropka p l.